A jeśli pewnego dnia będę musiał odejść? Spytał Krzyś, ściskając misiową łapkę. Co wtedy? Nic wielkiego, zapewnił go Puchatek. Posiedzę tutaj sobie i na ciebie poczekam. Kiedy się kogoś kocha, to ten drugi ktoś nigdy nie znika. Kochani, właśnie tego Wam życzę, żeby Wasza miłość nigdy nie znikła, tylko wręcz przeciwnie, żeby ciągle, ciągle rozkwitała.
I'd just like to wish you every happiness and all the love in the world. I'd just like to say, Sante, Slantivar, and Nostrovia! We love you both. You're good friends and you always will be. And love from the bottom of our heart.
To tak, życzę wam wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, dużo szczęścia, miłości i żeby moja siostra mojemu szwagierkowi pozwalała od czasu do czasu troszeczkę ze swoim szwagierkiem wypić, nie?